Piękne, uśmiechnięte, dobry wieczór. Śląsko Fala dzisiaj wita w restauracji Opolska. Opolska, no nie przypadkiem, bo mamy gościa, który mieszka bardzo blisko Opola. Dokładnie Stożka. Człowiek ekstremalny, biegacz ekstremalny, człowiek, który więcej przeleciał niż nie jeden z nas przejechał samochodem. Witamy Cię, Tomek Sobania jest z nami.
Witam was.
Tomek, rzeczy niemożliwe do Ciebie stają się, mówię jak to gadają, mówisz i masz. Przebiegłeś Polskę wzdłuż i wszerz, z południa na północ, prawda?
Dokładnie tak, że leciał z Zakopanego do Gdyni w 18 dni.
18 dni biegu, dziennie ile?
Dziennie 42 km, albo jak kto woli 26 mil.
Czy wolę, możemy być przy kilometrach, łatwiej, bo to maraton zawsze, zawsze lepiej, lepiej w kilometrach podawać. Dzień w dzień przebiegłeś Polskę. To był twój pierwszy wielki wyczyn?
No, wcześniej jeszcze leciałem do Santiago de Compostela w Hiszpanii szlakiem Świętego Jakuba, 300 km w 7 dni. No ale zanim, że tak rzeczy zaczął kombinować i robić, to po prostu poleciałem na Górę Świętej Anny, bo ode mnie Stożka na Górę Świętej Anny było 30 km, a ja się wymyślił, że na moje 18 urodziny zrobię coś takiego. No potem rok później leciałem na Jasną Górę, bo zawsze, zawsze łaziłem na pielgrzymki. No i potem że jak się wymyślał, że polecę do Santiago de Compostela szlakiem Świętego Jakuba 300 km w jeden tydzień. No i tak było w 2018 roku, a potem, tak jak żeś godał, leciałem przez całą Polskę z Zakopanego do Gdyni w 2019.
Góra Świętej Anny, po naszemu Annaberg, dlatego restauracja jest opolska.
Ja.
Nie przypadkiem to wybieramy. Wiem, że z Częstochowy, z Jasnej Góry biegłeś do Rzymu, do papieża.
Ja i to było 2 lata temu, bo postanowiłem się, że polecę dwa razy tyle, co przez całą Polskę, 1500 km z Częstochowy do Rzymu. No i chciałem się spotkać z papieżem i to się stało. Spotkałem się z nim 2 lata temu w październiku. No i dałem mu list od Hani, która chorowała na nowotwór mózgu, Hania, która jest z Radzionkowa. No i dałem jej papieżowi list od Hani, doleciałem tam, dałem mu koszulka, w której żech leciał, już wyprano, żeby nie było. I tak się to ten bieg skończył i to było 2 lata temu w 2021.
To już drugi wielki wyczyn. Trzecim wiemy, że biegłeś z Stadionu Śląskiego do Barcelony.
Wtedy to jeszcze był stadion Piasta Gliwice, bo ja jest Stożka w Gliwicach, żech mieszkał przez te 2 ostatnie lata, no i pomyślałem się, że ja zawsze chciał grać w Barcelonie w futbol, nie? I wymyśliłem się, że polecę do Barcelony na stadion Barcelony i spotkam się tam z Lewandowskim. No i tak było rok temu z Gliwic przez Praga w Czechach, przez Monachium w Niemczech, nawet na Oktoberfest żech zaleciał i dalej do Paryża, a potem stamtąd już do Barcelony. To było 2 miesiące, 2,5 tysiąca kilometrów biegu.
Niech się uderzy w piersi ten, który potrafi przejechać samochodem to, co Tomek potrafi przebiec. Tomek, następne wyzwanie twoje to wiem, że przelecieć przez Amerykę.
No taki jest mój plan w przyszłym roku, a jeszcze w tym roku, w 2023, lecioł żech ze Stadionu Śląskiego w Chorzowie do maratonu w Grecji i z powrotem. Więc to było największe, co do tej pory żech zrobił. 3600 km w 3 miesiące i dopiero od tamtej pory myślę intensywnie, żeby zrealizować moje marzenie, które mam w głowie od 4 lat, żeby przelecieć przez całą Amerykę. Z Nowego Jorku do Los Angeles, spod Statuy Wolności w Nowym Jorku do plaży w Santa Monica, Kalifornia. I to będzie w przyszłym roku, we wrześniu przyszłego roku zacznę. Będę w Chicago, spotkamy się ze Związkiem Ślązaków.
Na pewno.
Chłopcy mnie już wspierają i ja wam jestem tak wdzięczny, bo to jest coś niesamowitego. No i taki jest plan, przebiec 150 maratonów, tym razem 6000 kilometrów przez całe Stany Zjednoczone ze wschodu na zachód.
6000 kilometrów. Mój dziadek, jak sprzedawał swoja syrynka, miał 4,5 tysiąca, 20 lat miało auto. To jest rzecz niemożliwa. I to jest twój, bo poprzednie ten do Grecji miałeś ile kilometrów?
3600 kilometrów, więc teraz będzie prawie dwa razy tyle, ale ja wiem, że to jest możliwe, tylko to wszystko jest największe wyzwanie nawet nie do nóg, no do głowy, bo to musisz wytrzymać przez tyle czasu w kamperze, na małej przestrzeni, dzień w dzień to samo, to trzeba umieć, trzeba mieć dobry powód, a ja jestem sportowcem i sportowcy tak mają, że jak jest zadanie do wykonania, jak jest cel, to potrafimy zrobić dużo, żeby to osiągnąć. No ja taki jestem, ja jak coś mam zrobić i naprawdę tego chcę, no to dużo potrafię z siebie dać. Czy to jest krew, pot czy łzy, po prostu do samego końca walczę o to, czego chcę.
To jest tylko tak jedno pytanie techniczne, które mnie strasznie męczy. Tomek, biegłeś ostatnio 3600 km. Ile zniszczyłeś, czy zdeptałeś, zbiegłeś par butów?
7 par. Na Amerykę będę potrzebował co najmniej 12.
Czy Państwo to słyszą? 12 par butów dla Tomka. My trzymiemy kciuki za Tomka i to nie jest ostatni wywiad z Tomkiem. Pozdrawiamy serdecznie słuchaczy Radia na Śląskiej Fali.
Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia w Chicago i na Śląsku. A chcecie jeszcze, pokażę wam, bo to jest mój prezent dla Radia na Śląskiej Fali i dla Związku Ślązaków w Chicago, którzy są normalnymi, fajnymi ludźmi, którzy mnie wspierają w moich wyczynach. I to jest koszulka z biegu do Grecji z powrotem, ze Stadionu Śląskiego do Grecji z powrotem i to jest, chłopcy, mój mały Geschenk. Dzięki.
Bardzo dziękuję w imieniu całego związku. Bydzie w gablotce.
Jeszcze raz restauracja Opolsko, jeszcze raz radio na Śląskiej Fali. Mamy dzisiaj naprawdę wyjątkowy dzień. Przed chwilą Tomek Sobania, teraz Magda Gorzkowska.
Witam serdecznie.
I ta dziołcha poradzi godać po naszymu, bo jest z Chorzowa. A to jest reprezentantka Polski, olimpijka z Londynu, zgadza się?
Zgadza się, z Londynu.
To powiedz, jaka dyscyplina sportu?
O, wcześniej 400 metrów i sztafeta 4x400 metrów przez 12 lat.
Czyli najgorszy dystans dla biegacza, 400 metrów.
Najgorszy dystans, ale jo jest ze Śląska, my są twardzi, <laughs> więc nie ma lekko.
Nasze dziołchy zawsze dają rada. To pamiętałem, że łatwiej podobno lecieć na 800 metrów niż na 400. To jest prawda?
Nie wiem, bo aż takiego doświadczenia nie mam, ale wszyscy przeklinają 400 metrów.
No to jest naprawdę ten. I co, znudziło ci się bieganie i chciałaś zobaczyć to wszystko z góry, a?
Dokładnie, z góry lepiej widać i jak już weszłam tam do góry, to postanowiłam coraz wyżej, coraz wyżej i jak się tylko najwyżej da.
I skończyłaś na Mount Everest.
Dokładnie, nie lubię się ograniczać, więc od razu celowałam wysoko. Stwierdziłam, że rzucam się na głęboką wodę i idę na najwyższy szczyt świata i wszystko się udało. Oczywiście nie było to tak lekko, bo to były tysiące trudności po drodze, ale jak się w coś wierzy i chce się całym sobą, to się da.
No, jestem pod wrażeniem, że tak powiem, brakło mi technicznie pytań. <laughs> Powiedz mi tak, co stojąc na Mount Everestie, wiadomo, że tam się ciężko oddycha z racji małej, małej ilości tlenu. Powiedz mi, co stamtąd widać? Czy coś widać oprócz mgły?
Na szczęście ja miałam tak dobrą pogodę, że miałam przepiękne widoki, także okoliczne sześciotysięczniki, nawet ośmiotysięcznik, Makalu jest widoczny z Everestu, Lhotse, też ośmiotysięcznik, taki bliźniaczy. No, jak się ma świetne warunki, to widać całą panoramę, też Tybet widać.
A powiedz, wchodziłaś, że tak powiem, to się dzieli na wchodzenie podobno bez tlenu, czyli te czyste, i schodzenie wspomaganiem się tlenem. To tu miałaś którą opcję?
Jako że to był mój pierwszy ośmiotysięcznik, no i jest najwyższym z wszystkich, także absolutnie z tlenem. My mamy jednego Polaka w historii, który wszedł bez tlenu i generalnie no, mniej niż 1% ludzi wchodzi na ten szczyt bez dodatkowego tlenu.
Czy wracając do tematu, masz jeszcze jakieś ośmiotysięczniki na myśli w planach?
Tak i nie. Mam w tym momencie 3 na koncie i muszę powiedzieć, że mniej mnie jakby ciągnie w tym momencie na ośmiotysięczniki, ale chciałabym skończyć Koronę Ziemi, czyli polskiej wersji 9 najwyższych szczytów na każdym kontynencie. Ja mam już 7. Jeśli zdobędę brakujące 2, czyli Piramidę Carstensza i Mount Vinson na Antarktydzie, no to będę najmłodszą Polką w historii. Także to jest plan na najbliższy rok. <laughs>
A oprócz wspinaczki, że tak powiem, w międzyczasie?
W międzyczasie biegam i śledzę Tomka. <laughs>
No to ja chyba zacznę biegać.
I przyleciała aż za mną do Chicago.
No nie. No faktycznie Adidasy ma ubrane, znaczy buty sportowe, no, po polsku Adidasy ma ubrane, rzeczywiście przybiegłaś. Dziękuję wam bardzo za rozmowę, bardzo się cieszymy i mam nadzieję, że nie będzie to ostatnia nasza rozmowa na Śląskiej Fali.
O, zdecydowanie na pewno śląskiej gotki <laughs> nam nie braknie.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.